Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Na drogach modlitwy. Dzisiaj, kiedy to oglądacie, jest środa, 31 października. Jutro obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych. Właśnie ze względu na jutrzejszą uroczystość jesteśmy teraz właśnie na cmentarzu, dlatego że chciałbym tutaj dla was poprowadzić modlitwę za naszych bliskich zmarłych. Ale zanim będzie ta modlitwa, to chciałbym trochę opowiedzieć o jutrzejszej uroczystości Wszystkich Świętych. Jutro świętujemy taką szczególną tajemnicę wiary, która nazywa się Świętych Obcowanie. W każdej mszy świętej wyznajemy, że wierzę w Ducha Świętego, w Święty Kościół Powszechny, Świętych Obcowanie. I co to znaczy? Kiedy słyszymy o świętych, to od razu nam przychodzą na myśl tacy święci z historii. Święty Dominik, święty Franciszek, święty Ignacy. Ale nie przychodzi nam może na myśl, że ktoś z naszych bliskich zmarłych też mógłby być świętym. Też może już jest właśnie świętym, tak blisko Pana Boga. I też myślę, że nie przychodzi nam do głowy, tym bardziej, to, że my sami też możemy być świętymi. A co ciekawe, Pismo Święte, Nowy Testament, nazywa świętymi wszystkich tych, którzy uwierzyli w Chrystusa, wszystkich uczniów. Możecie to sobie sprawdzić, tutaj się zaraz pojawią sigla w listach apostolskich. Często tak właśnie wyraz święci jest używany. I dlatego też my wszyscy, którzy tutaj żyjemy na ziemi i ci, którzy już odeszli do Pana, my możemy ze sobą obcować, to znaczy być tak szczególnie blisko, być ze sobą w jedności i nawzajem sobie pomagać, wypraszać dla siebie łaski. Że my możemy wypraszać dla naszych bliskich zmarłych to, żeby w pełni doświadczali Bożej miłości i oni mogą to samo wypraszać dla nas. W ten sposób możemy mieć komunikację między sobą, być ze sobą szczególnie blisko. I myślę też, że każdy z nas ma taką osobę, co do której ma takie głębokie poczucie, że ona jest już w niebie, że ona jest już z Panem Bogiem. Ja mam taką osobę. Właśnie tutaj zaraz podejdziemy do miejsca, gdzie ona leży. Nazywała się Zofia Kubicka i była ciocią mojego dziadka. W 2007 roku pośmiertnie została odznaczona Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski za ratowanie osób prześladowanych przez niemieckiego okupanta. Ja miałem szczęście poznać ją jeszcze za życia i opowiadała mi o takiej sytuacji, gdzie jeden z jej sąsiadów doniósł na gestapo, że ona ma ukrytą broń na terenie swojej posesji. Mówi, że przyszło gestapo, przeszukiwało cały teren, a ona się modliła. I w pewnym momencie zobaczyła Pana Jezusa, który przychodzi do niej i mówi jej: nie bój się, ja jestem z tobą.
I mówi, że miała takie poczucie, takie przeświadczenie, że on przyszedł, żeby ją zabrać do siebie. Poczuła taką błogość, taką radość i była pewna, że ją za chwilę rozstrzelają, ale nie bała się już tego. Ale mówi, że zdarzył się cud, bo gestapo przeszukało wszystko i nie znalazło broni, która była ukryta, tylko sobie poszli. I po wielu latach, kiedy Jan Paweł II zatwierdził kult Miłosierdzia Bożego i ciocia Zosia po raz pierwszy zobaczyła obraz Jezusa Miłosiernego, mówi, że płakała, dlatego że ten obraz, ten Jezus na obrazie wyglądał dokładnie tak samo, jak ten, którego zobaczyła w swojej modlitwie. Z ciocią Zosią łączy się też w pewien sposób historia mojego powołania. Dlatego, że w takim okresie buntu, kiedy jako osiemnastolatek słuchałem black metalu i przyjechałem do niej na urodziny w bluzie zespołu Dark Throne z różnymi symbolami, bynajmniej nie chrześcijańskimi, ona mi powiedziała na spotkanie, jak tylko mnie zobaczyła: o, Przemek, jak się cieszę, że przyjechałeś, ja do ciebie czuję coś takiego szczególnego. Wiesz co? Ja czuję, że ty będziesz księdzem. Ja jej wtedy nic nie powiedziałem, ale sobie tak pomyślałem, no ciociu, masz naprawdę bujną wyobraźnię. Ja nie wiem, z czego ty to wyczytałaś. Czy z tej bluzy, w której jestem, czy z tego, jak wyglądam, czy z tego, jak żyję. A jednak ona skądś to wiedziała. Dlatego też teraz, kiedy tylko mogę, to odwiedzam cmentarz, na którym leży, żeby po prostu się z nią spotkać, żeby pobyć z tą osobą, która była i wierzę, że jest tak blisko Pana Boga. Ja wierzę, że w każdej rodzinie znajdzie się ktoś taki, kto miał szczególną więź z Panem Bogiem. I dlatego też dzisiaj chciałbym was zaprosić do tego, żebyście spróbowali przypomnieć sobie takie osoby z waszych rodzin. Dlatego, że będę wam proponował, żebyśmy razem z nimi pomodlili się, razem z nimi prosili za tych, którzy jeszcze czekają na bliskie spotkanie z Panem Bogiem. Dlatego teraz zapraszam was do tego, żebyście w chwili ciszy, patrząc na płonący znicz, przypomnieli sobie jedną osobę, co do której jesteście głęboko przekonani, że ona jest już z Panem Bogiem w niebie i z którą chcielibyście razem się dzisiaj pomodlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za tą osobę, która była dla mnie znakiem, która za życia była tak blisko Ciebie, a teraz wierzę, że jest już z Tobą w niebie.
Na początku tej modlitwy chcę prosić Cię o to, abyś pomógł mi przypomnieć sobie te chwile, te sytuacje, kiedy ta osoba w szczególny sposób przypominała mi o Tobie. Chcę przypomnieć sobie wszystkie te aspekty jej życia, które były dla mnie świadectwem, które umacniały moją wiarę, i chcę dziękować Ci za życie tej osoby. Panie Jezu, ja wierzę, że dzięki Tobie my wszyscy, którzy w Ciebie uwierzyliśmy, możemy również mieć łączność między sobą. Wierzę, że możemy się komunikować i nawzajem dla siebie wypraszać łaski. Dlatego teraz chcę prosić tę bliską mi osobę, która odeszła już do Ciebie, o to, aby ona wstawiała się za mną we wszystkich moich intencjach, żeby prosiła za mną i za moimi bliskimi, którzy jesteśmy jeszcze tu na ziemi.
Teraz razem z tą osobą, którą przypomniałem sobie na początku tej modlitwy, chcę modlić się za wszystkich moich bliskich zmarłych. Chcę przypominać sobie po kolei ich twarze, dziękować za ich życie i prosić Cię o to, abyś Ty obdarzył ich pełnią swojej miłości, aby mogli doświadczyć bycia blisko z Tobą w niebie. Maryjo, nasza Matko, chcę teraz razem z Tobą i z tymi wszystkimi, którzy już znajdują się w gronie zbawionych, prosić za tymi, którzy czekają jeszcze na pełne spotkanie z Bożym miłosierdziem. Proszę Ciebie, Maryjo, i Was wszyscy święci, abyście wyprosili przebywanie z Bogiem w niebie dla tych wszystkich, którzy tęsknią za Nim. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za tą wspólną modlitwę i zapraszam Was do tego, żebyście dalej modlili się razem z nami. Również korzystając z innych możliwości, jakie są na Pogłębiarce. Na przykład jutro będzie wieczorny paciorek z Wojtkiem, w niedzielę będzie medytacja z Danielem, a ja zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek Na drogach modlitwy, gdzie tym razem nawiedzimy Kościół. Trzymajcie się, cześć!